Dobra, nie obejrzyjmy filmik.
Panie, mam nowe wieści. Tak. Cóż, wydaje się, że walka przebiegła dokładnie tak, jak...
Dość! Chciałabym wiedzieć, co zamierzasz osiągnąć, ojcze. Czy nie powinniśmy raczej walczyć z pomiotami?
Pokonamy pomioty, gdy zjednoczymy szlachtę, Anoro. To nie jest prawdziwa plaga. Cokolwiek wygadywał Cailan w swej próżności.
Za pozwoleniem, panie, ale niedługo pomioty mogą zdobyć nad nami przewagę liczebną.
Cailan prosił Orlezjan o wsparcie, prawda?
Nigdy! Razem z Marikiem wypędziliśmy ich z kraju. Nie zamierzam ponownie wpuścić tu tych psów!
Pomóż nam, ojcze. Sami sobie nie poradzimy.
Ferelden przetrwa sam! Poprowadzę nas do zwycięstwa, Anoro! Musisz we mnie uwierzyć!
Zabiłeś Cailana?
Cailan umarł wyłącznie z własnej winy.
Masz fajny tyłek. Bo to znaczy, przepraszam, ale chciałem powiedzieć, że władca ma właśnie jakiś kompleks wyższości i problemy emocjonalne na tle kulturalnym. Tak, to chciałem powiedzieć. Żaden tyłek, żaden tyłek. Tego nie słyszeliście. Dobra, jesteśmy w stolicy. Tak, przedstawiam wam główne miasto Dragon Age. Jest cholernie duże. Można się tu zgubić jak nic. Do tego tak, jest podzielone na dzielnice. Teraz jesteśmy w dzielnicy targowej. Mamy jeszcze obozowisko, jakąś karczmę, perłę, Pałac Królewski, posiadłość Arla Denerim i Fort Drakon. Powinno być tu jeszcze parę rzeczy. Pewnie później będzie udostępnione. Dobra, pierwszą rzeczą, co ja bym chciał, to ja chcę się udać do Perły, ponieważ tam będę miał szansę nauczyć się znaczy... A Jezu, czekajcie, zgubiłem słówko. No, specjalizacji. Jedna z luksusowych z... Czy to jest na pewno to? Tak, no chyba tutaj. Dobra, zobaczymy. Tak mi się wydaje, mam nadzieję przynajmniej. Tam będzie można poznać taką fajną kobietę. Skapturzony posłaniec Boże, gdzie ja jestem? Okej, to chyba nie tutaj chciałem przyjść. O.
Dobra. Zrobimy save. Jakby co, to nie jest oczywiście to miejsce. Zakaptuszony posłaniec. Tak.
Kończ te swoje gierki, Izabelo. Chcemy dostać nasze pieniądze.
Chyba zapominacie, z kim macie do czynienia.
A nie, przepraszam, dobrze trafiłem.
Dam wam szansę spokojnie odejść.
To jest ta kobieta. Świetnie.
Ty bezczelna ulicznico! Ktoś powinien ci w końcu pokazać, gdzie twoje miejsce!
Dobra, na razie nie będziemy jej pomagać.
Nie mamy z nią szans.
A teraz zmiatajcie stąd i cieszcie się, że tylko złoto wam zabrałam.
Dobra. Teraz będę mógł z nią pogadać.
Głupcy. A, szara strażniczka. A ja myślałam, że wszyscy strażnicy z Fereldenu zostali zabici lub wygnani. Och, nie dziw się tak. Wielu spośród was napotkałam podczas mych podróży i za każdym razem dostrzegałam w was coś dziwnego.
Będzie trzeba właściwie poprowadzić rozmowę, żeby nas nauczyła swojej sztuki.
Ale szara strażniczka czy nie, dobrze jest ujrzeć inną kobietę, która nie daje sobą pomiatać.
Wciąż odpowiadam za swe czyny. Nie próbuj mnie <laughs> się porównywać. Cieszy mnie twe uznanie.
No dobrze, co mogę dla ciebie zrobić, moja droga?
Twoje umiejętności bojowe są imponujące.
Zakładam, że widziałaś to małe przedstawienie. Jak dotąd żaden z tych biedaków mi nie sprostał, są zbyt niezdarni i przewidywalni. Zamiast opierać się na brutalnej sile, walczę szybko i posługuję się rozumem. Mówię o sobie, że jestem szampierzem, bo szlifowałam swe umiejętności podczas wielu lat pojedynków z wojownikami.
Nauczysz mnie, jak zostać szampierzem?
Ha! To niezwykła prośba w ustach nieustraszonej pogromczyni mrocznych pomiotów. Pochlebia mi, że chcesz się ode mnie uczyć, słodziutka.
To nam dużo da ten talent.
Opanowanie tego stylu do perfekcji zajmie ci całe lata, ale mogę nauczyć cię podstaw. Najpierw jednak chciałabym lepiej poznać moją potencjalną uczennicę, więc poprosimy o coś do picia, a ty zrobisz mi ten zaszczyt i zagrasz ze mną w karty.
I teraz będzie taki test. Dobra, zagramy z nią w kartę i zobaczcie, co się stanie.
Grałaś kiedy w kapryśny los? Łatwo się nauczyć, trudniej opanować do perfekcji. Trzeba uważać na posunięcia przeciwnika, jak i na swoje własne.
Musicie mieć wysoką zręczność, żeby to wykonać.
Zanim zaczniemy, trzeba potasować karty. Mogę to zrobić, chyba że ty wolisz.
Ty je potasuj.
W porządku. To powinno wystarczyć. Na początek po 5 kart dla każdego gracza. I niech wygra najsprytniejszy.
Trzeba udowodnić jej oszustwo.
A, myślę, że ta karta mi się przyda.
O, widzicie? Zręczność. Spróbuj złapać Izabelę za rękę, gdy będzie dobierać kartę.
Widzicie? Ty podstępna suko. <laughs> Nie o to chodzi. Tutaj udowodniliśmy jej, że mamy wysoką zręczność i się nadajemy do tej roli. Oszukujemy, jak widzę.
Masz szybkie ruchy. Jestem pod wrażeniem. A jeśli chodzi o oszukiwanie, to cóż, ta gra i tak nie ma znaczenia. Chciałam się tylko przekonać, czy zdołasz mnie przechytrzyć. Okazałaś się bystra i pomysłowa. Z przyjemnością przekażę ci moje umiejętności.
No. O to właśnie chodziło. Naucz mnie teraz.
Chodź, będziemy potrzebować trochę miejsca.
Świetnie, odblokowaliśmy specjalizację. I teraz właśnie będę chciał ją sobie przyznać. Mamy szampierza. Świetnie. Dalej. Nowe osiągnięcie, weteran i sprawdźmy naszą umiejętność. Tak, pojawiło się nowe drzewko, widzicie? Szampierz. <clears throat> Więc tak, mamy pierwsze, szermierka. Szampierz skupia się na właściwej postawie, otrzymując w tym trybie premię do ataku. Z kolei zwinna obrona daje mu w tym trybie premię do obrony. Świetnie. Wytrącenie równowagi. <clears throat> Szampierz wykonuje szybki ruch, który wytrąca przeciwników z równowagi, zmniejszając jego obronę i szybkość poruszania się, jeśli nie wykona testu odporności fizycznej. Zwinna obrona dalej. Szampierz posiada niezwykły dar, dzięki któremu po prostu nie ma go tam, gdzie atakuje przeciwnik. <laughs> Otrzymuje premię do obrony. I precyzyjny cios. Szampierz nauczył się uderzyć w czuły punkt wroga z idealną dokładnością i z dowolnego kąta. Przez pewien czas wszystkie udane ataki automatyczne powodują trafienie krytyczne. To plus kombinacja z pędem, plus kombinacja z ciosem łas... Nie, chwileczkę. Z instynktem zabójcy jest po prostu mordercza, z tego co czytałem. Wali krytykami, po prostu krytyki będą padać jak śnieg, nie? Dobra, tylko że nie ma teraz żadnych talentów wolnych, więc zapiszemy grę i w zasadzie nie potrzebuję od niej już nic więcej, to stąd wyjdziemy. Czy ja mogę z tą pogadać?
Witaj w Perle. Jestem Sanga, właścicielka tego przybytku. Usiądź, rozluźnij się i powiedz, czego ci trzeba. Moi pracownicy to specjaliści w swoim zawodzie i nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. Obawiam się, że z usług mego przybytku korzystać będziecie musieli pojedynczo.
Dość twardo to powiedziała.
Nasze pokoje są zbyt małe, by mogło się w nich pomieścić tyle osób naraz. Ale o tym porozmawiamy za chwilę. No więc, co mam ci pokazać? Mężczyzn czy kobiety? A może po trochu i jednych, i drugich, jeśli wolisz.
A, okej, to już wiem, gdzie jesteśmy. A, tak, to sobie pokażę. No kobiety, oczywiście kobiety.
Zaczekaj tutaj. Zanim wybierzesz, przypomnę ci obowiązujące tutaj zasady. Widzisz tych przystojnych dżentelmenów obok drzwi?
To będzie zabawne, ja wam mówię. <laughs> Jeszcze tu nie byłem.
Jeśli nie będziesz miła dla moich pracowników, ci chłopcy z tobą porozmawiają. Zapłacisz z góry 40 srebrników. Męczy mnie już zrzucanie żołnierzy z przystani, bo zdarzyło im się zapomnieć gotówki. Prowadzimy tu interes, a nie instytucję charytatywną. No więc, czy mam was ze sobą zapoznać?
40? Nie, nie zapłacę więcej niż 20 srebrników.
Niech będzie 30 i dobijamy targu.
No dobra. W porządku. Bierzemy 30, zobaczymy, co tu się stanie.
No więc wybieraj.
O mój Boże, krasnoludka. <laughs> Nie! Idźcie ode mnie, a wy co? Wy spadać. No, może chociaż obejrzę, jak ładnie wyglądają. Nie, ta brzydka. Ta jest całkiem fajna. Ta całkiem, całkiem. Ta nie. Wszystkie te kobiety są jakieś takie dziwne. Dobra, ta pierwsza była chyba najlepsza.
Tędy.
Ciekawe, że będzie scenka jak w Mass Effectie.
Nie, skarbie. Ta obroża nie jest dla mnie.
Okej. Nasza Claire też ma fajne balony. Dobra. Wytyfy, gdzie jest mój ekwipunek? <laughs> Oni okradli? Nie, moment. What? What the fuck? No, wasze szczęście. Normalnie potłukłbym was chyba gołymi rękoma. O, okej, wychodzimy stąd. I oni się chyba też zabawili. No to stąd idziemy. A gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Tu jest jakaś skrzynka drewniana. Świetnie. Poczekajcie, wrócę do was za chwilę, sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Okej, już jestem. Dobra, wychodzimy z tego <laughs> burdelu. I idziemy poszukać tego gościa, którego mieliśmy docelowo znaleźć. Czyli on jest tutaj gdzieś w tej dzielnicy targowej na pewno. Bo do innych na razie nie mamy dostępu. O, świetnie, tu można walki trafić jeszcze. No to fajnie. Coś się tu dzieje. Po pierwsze, kamuflaż.
Czasem lepiej zachować ciszę.
A, no ja tu nikogo nie widzę, po pierwsze. Dźwignia, kufer. Pewnie zaraz będzie jakaś zasadzka, znając życie. Dobra, to save. Jakby co?
I co? I ta krata się opuści jak wy... No wiedziałem. Świetnie. Ale że mamy kamuflaż, to nie będzie wam wcale tak łatwo. Więc tak, wy zaatakujcie od razu tego. Ty, Alisterze, zaatakuj tam. Łucznika. Świetnie. A moja Claire z kolei zajmie się tym. O właśnie, o tym mówię. Teraz mamy ogłuszenie i możemy od razu pozabijać ich wszystkich. Tego od tyłu. I tego też. Został jeszcze jeden. Aj, no teraz mnie ogłuszyli. Dobra, precyzyjne uderzenie, kopnięcie i gość leży. I świetnie, i ich nie ma. <laughs> No i na tyle i tyle z waszej zasadzki. Kurde, jakbym nie grał tu łotrzykiem, to mógł mieć problemy, ponieważ musiałbym się dobić do tej dźwigni, oni by mnie już pewnie z łuku trochę poharatali. Za niski poziom umiejętności, świetnie. Z łuku by mnie trochę poharatali i nie byłoby już tak fajnie. Dobra. W razie pozbieramy fanty i idziemy dalej. No i od razu save też. Wiecie co, ja za chwilę skończę nagrywać, ponieważ mam burzę nad głową i nie chcę, żeby mi kopnęło komputer po jakimś przepięciu, a ja wyłączam komputer, jak mam burzę, więc może znajdziemy jeszcze tylko tablica u kantora, wiecie co? Nie, zrobimy najpierw trochę questów tutaj, żeby sobie podpicować sakiewkę i od razu postać.
Magia istnieje po to, by służyć człowiekowi, a nie władzy.
Tablica u kantora. Wow, sporo. Zaginiony w akcji. Prośba Fizza o odepchnięcie Logena, rozpaczenie. Albo, dobra, moment. Na razie nie. Tu widzę, że tu jest dużo zadań, to trochę tu posiedzimy.
Są ci, którzy jego dar.
W takim razie, gdzie ja... Slim Karin. Coldrind.
Witaj, strażniczko. Jestem przyjacielem.
To się zazwyczaj źle kończy, jak tak mówią.
Słyszałem, że walczysz z Logenem i Hołem. Prawda to? I dobrze. Stwórco, napluj na tych wszystkich aroganckich, szlacheckich bękartów. Słyszałem także, że dysponujesz pewnymi umiejętnościami. Ulicznymi umiejętnościami, można by powiedzieć.